Cześć, witajcie, z tej strony Quick119. Jak widzicie, w tle stoją gazetki Bravo Sport. Ja sobie otworzę dwie z nich w tym filmiku. W następnym będą jeszcze trzy, bo mam pięć. Będą otwierać je moi bracia. Zaczynajmy. Pierwszą sobie otworzę. Zależy mi jak najbardziej tylko na saszetce i limitce, więc na razie je tylko wyjmę. Nie będę wyjmować gazety. Położę ją na bok. Mamy Teveza. Postawimy go na stojaczku. Niech sobie tam stoi w tle. Mamy Teveza. I jeszcze od razu sobie drugą otworzę. Tutaj też jest Tevez. Mamy saszetkę, mamy drugiego Teveza. Mamy tutaj dwie saszetki. No to otwieramy. Pierwsza. Próbuję jakoś to ładnie otwierać, żeby... A, ale się coś nie da. O, nożyczkami sobie otworzę, bo... I... O, już mamy Rising Stara z FC Porto, Juan Quintero i mamy drużynę Arsenalu. Arsenal FC. Dochodzą jeszcze cztery bazówki. Mamy tak, Obasi. Bazówki tutaj nie będę stawiać na stojaczki, ale tamte postaram się stawić. Mamy jeszcze Dirar. Mamy Ter Stegen, bramkarz Barcelony i mamy jeszcze Bernard z Bayern Monachium. Pierwsza saszetka już otworzona. Ja jeszcze sobie tutaj w tle postawię tego Rising Stara i szesnastkę. I jeszcze jedna saszetka przed nami. Może ona się jakoś lepiej otworzy. O, jest. Jest, dobrze.
Są karty. I mamy fansa Costę. Dobra karta, bardzo dobra karta, bardzo się cieszę. No, super. Już się cieszę. Mamy Torresa, to jest powtórka. Mamy jeszcze Stepanenko. Mamy Ramireza z Barcelony. Mamy Roda z Bayernu Monachium i Ramireza z Chelsea. Bardzo dobra karta. Chelsea, Costa na fansie. No i to tyle w dzisiejszym filmiku. Trafiliśmy te wszystkie karty, co stoją tutaj w tle, między innymi Rising Stara Quintero. Są jeszcze tam dwie limity. I jeszcze fans Diego Costa i Alsena 16. Do następnego filmiku. Dawajcie łapki w górę. Subujcie kanał, bo będzie ciekawie.